Cześć, witam na kanale Bushkitchen. W dzisiejszym odcinku miałem zaplanowane zrobić danie z ogniska, jednak jest wietrznie, sucho, zresztą słychać wiatr i zrezygnowałem z tego. Przemyślałem sprawę, że nie chcę ryzykować. Zrobię coś na kuchence gazowej, ale propozycja na dzisiejszą kolację, która może być również śniadaniem, e, można ją zrobić też na ognisku, także jeżeli będziecie mieli ochotę, jeżeli nie chcecie tego, nie, nie targacie kuchenki gazowej, to możecie to zrobić jak tylko chcecie. Wystarczy tylko patelnia. Jest to, jest to kolejne danie jednogarnkowe, także e, mam nadzieję więcej ich pre- prezentować takich dań nieskomplikowanych, bądź dań, e, które wymagają tylko jednego e, pojemnika, garka, naczynia. No, jak zwał, tak zwał. Także zapraszam do oglądania. Także po dłuższej chwili nie robienia niczego, e, czas najwyższy wziąć się za, za obiad. Znaczy kolację chyba raczej, tak. To już będzie kolacja. Już nie można tego zaliczyć jako obiadu.
Mój przybornik obiadowy. Oczywiście moja patelnia. Miska. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że uda mi się zmontować to danie jeszcze przed zachodem słońca, bo chciałbym jeszcze porobić parę fajnych zdjęć. No a też nie chciałbym z drugiej strony przerywać sobie gotowania. Kurde, nie wziąłem ekranu. Przeginka z tym wiatrem jest. Tu. Ok. Co będzie mi potrzebne? E, chleb. Tylko wiecie co, ja sobie na przykład ukroiłem e, takie większe kawałki chleba. Później zobaczycie dlaczego i dlaczego warto wziąć właśnie e, takie trochę większe elementy chleba. Będą mi potrzebne również e, dwa jajka, ale je na razie odłożę, ponieważ one będą potrzebne prawie na samym końcu, a nie chciałbym, żeby się stłukły. Oprócz wspomnianego wcześniej chleba e, będzie potrzebny boczek po kolei, papryka, cukinia, cebula dymka i do, miałem jeszcze w domu, więc wziąłem dwie, dwie pieczarki i jajka, ale jajka już wam wcześniej pokazywałem. Oprócz tego zerwałem jeszcze ze swojego ogródka trochę tymianku. Mm, uwielbiam tą przyprawę. Myślę, że świetnie pasuje do tego dania. Muszę trochę zostawić boczku, ponieważ jeszcze chciałem go, chciałbym go wykorzystać na rano do jajecznicy. Tak, bo będzie rano jajecznica. A cóż to za jajecznica bez boczku, nie? Trochę się napra- napracowałem, żeby zorganizować tą kuchnię, a nie chce mi się zbytnio teraz przenosić. A wieje. A ja nie mam ekranu. Także mam nadzieję, że jakoś mi się uda to zastawić czymś. Może nawet znajdę jakiś kawałek belki albo czegoś, żeby osłonić to od wiatru. Nie wiem, czy się to uda. Czy to wystarczy? Mam nadzieję. Paprykę należy pokroić w cienką kostkę.
Boczek już pięknie wytopił tłuszcz, także mogę dawać swoją paprykę. Paprykę również chciałbym lekko podsmażyć, tak aby dała trochę swojego aromatu. W następnej kolejności cebula dymka. Oczywiście trzeba się pozbyć troszkę tego, tej zewnętrznej części, ponieważ ona nie jest, nie jest dobra. I ją po prostu w takie, najpierw cebulę w takie prążki, półksiężyce, nie wiem. I na początek dodaję samą, o, nie dokroiłem do końca. Na początek dodaję samą cebulę. A teraz należy wszystko podsmażyć. Fajnie, bo wiatr trochę ucichł. Pamiętajcie, jeżeli coś Wam się zacznie delikatnie przypalać, możecie dolać odrobinę wody. Wtedy ona odklei to i da Wam to jeszcze więcej aromatu, który na pewno bardzo dobrze wpłynie na danie. Z cukinii usuwam gniazda nasienne, ponieważ też nie chcę ich mieć. Cebula, papryka już się podsmażyły, więc daję swoją cukinię. Jest to naprawdę świetny pomysł, jeżeli chodzi o śniadanie albo kolację. Można też wyłączyć z tego boczek i wcale nie wpłynie to mocno negatywnie na, na odbiór tego dania.
Nie wiem jak wy, ale ja za każdym razem, jeżeli używam pieczarek, daję również łodyżki, ogonki. Ja uważam, że są równie dobre i równie smaczne. Dobra. I pieczarki. Teraz jest moment na sól i pieprz. Ostatni produkt, który będę dawał, zanim zdejmę farsz. Chyba można to nazwać farszem, tak. I ląduje na patelni. Pięknie, naprawdę pięknie. Dobra, myślę, że jest to już czas, aby przygotować chleb. Z chleba należy wykroić środek, zostawić ten twardszy rant, skórkę i najzwyczajniej w świecie pozbyć się wnętrza. Tak prezentuje się chleb. Oczywiście środek nie wyrzucam, ponieważ przydał mi się na śniadanie do mojej jajecznicy. Kiedy farsz jest już prawie gotowy, czas na mój tymianek. Nie będę go kroił, tak po prostu poszarpię go w rękach i tylko wymieszam. Na chwilę trzeba przełożyć to wszystko do miski. Wleję odrobinę oleju. Należy ułożyć chleb. Starajcie się, bo jest trochę chyba za delikatnie za duży, ale nie, nie, chyba nie. I wypełnić go farszem.
Do środka ląduje jajko. Troszkę rozgarnę, tak aby jajko wpłynęło i wypełniło, ponieważ jest ono, jest ono kluczowe w tym, w tym daniu, bo wypełnia ten środek. Dzięki temu te wszystkie składniki nie wypadną. Jajko już mi powoli spłynęło na dół, więc posypię to teraz swoim serem. I teraz ten kluczowy, najtrudniejszy i zarazem najważniejszy moment tego. O, pięknie. Naprawdę pięknie się to wszystko przesmażyło. Spójrzcie, jak fajnie. To nie jest, to nie jest przypalone, to jest tylko lekko opieczone. Także nic złego się z tym nie stało. Kuchenkę już włączyłem i teraz w taki banalnie prosty sposób przerzucę swoje kanapki. Zobaczcie, jak pięknie. Spójrzcie. Ser się lekko przypiekł. Mi nie pozostaje już nic innego, jak tylko cieszyć się widokiem powoli zbliżającego się zachodu słońca. No i oczywiście smakiem swojego dania. Także bez zbędnego przedłużania, smacznego i do zobaczenia na szlaku. Witam, witam następnego dnia. Jest chwilę po dziewiątej. E, dłużej trochę spałem niż zwykle, ale tak się przyjemnie spało. Ponadto wczoraj było naprawdę piękny wieczór. Długo siedziałem też, chyba nie wiem, koło dwunastej poszedłem tam z plaży. E, naprawdę fajnie było, fajny wieczór, ciepły. Także korzystałem jak mogłem. A no, a teraz biorę się za kawę i e, wspomniałem wczoraj także jajecznicę. Ale o jajecznicy nie będę wam wspominał, ponieważ to chyba każdy umie gotować, każdy, znaczy smażyć. Każdy ma jakieś tam pojęcie. A także to już tylko w formie pokazania e, obrazowego będzie, bez, bez mojego, bez mojego lektora.
Naprawdę fajny las. Spokojny. Pewnie jak dla, dla wielu z Was, również dla mnie, te, te poranki, ta, ta, ta procedura picia kawy, procedura zaparzania, możliwości oglądania tych widoków, tego wszystkiego i spędzania przede wszystkim poranku na łonie natury jest jedno z najprzyjemniejszych momentów właśnie ten, ten poranek. To, to takie <clears throat> to jest takie coś nietypowego, ponieważ dużo ludzi chodzi do lasu, dużo ludzi chodzi do późnego wieczora, jednak ten moment, w którym się wstaje w lesie, tak naprawdę jest, jest magiczny, po, ponieważ e, bynajmniej z mojej perspektywy widzę to wszystko, jak, jak się budzi, jak się budzi las. No, dzisiaj las obudził się <laughs> dużo wcześniej niż ja, ponieważ wstałem chyba za dziesięć dziewiąta, także no nie mogę powiedzieć, że obudziłem się razem z lasem, bo las słyszałem już od pierwsze odgłosy gdzieś od czwartej godziny. No tak, pięć godzin później. No fakt, obudziłem się z lasem. No dobra, ale do czego zmierzam? Te poranki są takie przyjemne, bo, ponieważ dają możliwość e, spędzenia takiego e, nietypowego, jak, e, jak myślę, poranku, ponieważ jest to coś specyficznego, jeżeli można, można delektować się kawą z widokami, niekoniecznie widokami z tarasu, z balkonu, bądź chociażby, nie wiem, gdzieś przed telewizorem. Ma to mega naprawdę oczyszczający wpływ. A, miałem ci zrobić. Sorry. Widzieliście? Czapla. E, to już było na tyle. Dziękuję Wam za to, że wytrwaliście do końca. I do zobaczenia w następnych odcinkach.